Jestem Wiesław. No i niestety ja mam tyle pracy, nie <laughs> mogłem tych ogrodów swoich zlokalizować, bo wiem, że rok temu było spotkanie w ogrodzie botanicznym, nie, Man Li grała i tam miałem obrazy, wiesz, te obrazy mi gdzieś się zarzuciły. Więc pokażę wam Państwu kilka takich prac, może 5, 6, to są same akwarele. Kilka z Hiszpanii. W ubiegłym roku byłem ponad miesiąc w Hiszpanii, zupełnie prywatnie, tam właśnie na południu Hiszpanii, w Maladze, więc tam w ogóle w Hiszpanii jest kultura ogrodów, nie? Jeszcze tam to jeszcze od Arabów się właściwie nauczyli, tam ta Cordoba, Granada, Malaga, więc tam jest mnóstwo pięknie do dzisiaj utrzymanych ogrodów, a w Krakowie były przed wojną ogrody, a teraz to Kraków to jest zupełne dziadostwo. Przepraszam, że tak mówię. Tu jest na przykład taki fragment ogrodu, no parku, to są kaktusy, to są moje akwarele, no ja tam ich zrobiłem ponad 100. I tak pokazuję, akwarela, kaktusy pod Malagą Benalmadena jest taki olbrzymi park, to są kaktusy, część Meksyku, też tam rosną też bezpośrednio w samej Hiszpanii. Ja mogę puszczę te akwarele, jak się na przykład zainteresuje, sobie poogląda. Tutaj są na przykład, jest taka uliczka, ale to już nie ogrody, ale jak wyglądają palmy pod Malagą Benalmadena. Nie wiem, czy ktoś był w takiej miejscowości, to jest no, 15 minut tak zwanym no, pociągiem metrem się dojeżdża do Malagi, ja tam mieszkałem w takim apartamencie. Ale pokazuję jak właśnie, to też jest ogród w Maladze, piękny ogród z palmami, gdzie tam chodzą właśnie, o to jest charakterystyczne, że oni w tych ogrodach też chodzą ptaki różne, pawie, kury, małe, małe kury, takie się nazywają kury liliputy, nie? Kaczory, indory i różne inne, duże, no różne gatunki kaczek, tu tam jeszcze, no.